Mam tu... <laughs> Właśnie wszystkie pudełka zrzuciłam, no cała ja.
Up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i na dzień dobry muszę Wam wytłumaczyć wygląd mojego oka. Niestety mam tutaj taką czerwoną kropkę, czerwonego krwiaka, bo pękły mi naczynka w oku. I w ogóle dzisiaj miałam zamiar nagrać minimum dwa trzy filmy, ale niestety mam do nagrania same takie filmy, w których twarz jest bardzo blisko. Nie wiem, mogłabym w sumie nagrać jakieś mierzymy może, także jeszcze pomyślałam nagrywać filmiki makijażowe, ale nie chcę się Wam <laughs> pokazywać z bliska z tym okiem, bo to naprawdę nie za fajnie wygląda. Także dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, w którym będziemy sobie mierzyć biżuterię. Jestem bardzo podekscytowana, dlatego że takiego filmiku u mnie na kanale jeszcze nigdy, przenigdy nie było. A jest to naprawdę fajny temat, jak dla mnie bardzo ciekawy. Mam tutaj osiem pudełek, w środku powinno być dziewięć rzeczy. Te wszystkie...
Biżuteria dotarła do mnie w kartonie, w którym znalazłam dwa oddzielne kartoniki, które właśnie widzicie. W środku każdego kartonika znalazłam szmatkę do polerowania biżuterii oraz taką kartę, na której były wypisane wskazówki dotyczące użytkowania i pielęgnacji biżuterii. Linki do wszystkiego, co będę pokazywać w dzisiejszym haulu, zostawiam Wam tak jak zwykle w opisie. Mam też dla Was kod na dwadzieścia pięć procent zniżki do sklepu Gingiberi. Ten kod brzmi fit and dwadzieścia pięć, również zostawiam go w opisie. No i teraz już przechodzę do pokazywania wszystkiego po kolei.
A teraz już przechodzimy do odpakowywania. Pudełeczka prezentują się tak, są bardzo eleganckie i otwiera się je tutaj w ten sposób, że najpierw trzeba wysunąć. I teraz, słuchajcie, to jest totalny sztos. Zobaczcie te opakowania. Jak ja je zobaczyłam, po prostu zakochałam się w nich. To jest coś tak niesamowicie praktycznego. Ja muszę sobie poszukać na AliExpress, czy znajdę coś takiego. Jeżeli widziałyście gdziekolwiek tego typu opakowania, to proszę dajcie mi znać. Ja czegoś takiego naprawdę bardzo potrzebuję. Ja tutaj mam akurat dwie rzeczy. Pierwsza to jest bransoletka na rękę, a druga na nogę. W pozostałych pudełkach już powinno być po jednej rzeczy. To jest taka folia, ale ona jest niesamowicie wytrzymała, dlatego że ona się trochę tutaj odkształca od, tych, od tej biżuterii, która jest w środku, a później robi się znowu gładka, także naprawdę no coś niesamowitego, ja jestem tym zachwycona. To jest naprawdę coś wspaniałego, biżuteria się nie brudzi, nie kurzy, nic się z nią nie dzieje, a my możemy sobie otworzyć na przykład szufladę albo pudełko i wszystko widzimy jak na dłoni, gdzie co mamy schowane. Pierwsza rzecz to jest bransoletka na rękę. Zaraz pokażę ją Wam w przybliżeniu i później jak ona wygląda na ręce.
Bransoletka jest pozłacana czternastokaratowym złotem i wysadzana cyrkoniami. Nie wiem jeszcze, jak będzie z trwałością tej biżuterii, ale opinie w internecie oni mają bardzo dobre. Jej cena uważam, że jest bardzo przystępna, bo bransoletka kosztuje niecałe szesnaście funtów.
Widzę, że ona będzie na mnie troszkę zbyt długa, więc będę musiała sobie tutaj wyjąć, będzie mi ciężko to <laughs> zrobić, Z paznokciami teraz, takimi długimi. Będę musiała sobie tutaj wyjąć ten, to jedno ogniwo i będzie po prostu idealna. Naprawdę przepiękna. Ja nie lubię nosić dużych bransoletek. W ogóle nie przepadam za bransoletkami, ale ta jest taka malutka, delikatna. Naprawdę bardzo w moim stylu. Kolejna bransoletka, tak jak już mówiłam, to bransoletka na nogę. I tutaj mamy perełki i dwa połączone łańcuszki. Kolejna rzecz to również bransoletka. Zobaczcie, te membranki, one, tak jak mówiłam, odkształcają się, są naprawdę bardzo elastyczne, bo to jest dosyć grube tak naprawdę, a zmieściło się bez problemu. Bransoletka prezentuje się tak, no moim zdaniem nie pasuje tutaj do tej sukienki, którą mam teraz, ale do jakiejś takiej imprezowej kiecki myślę, że wiecie co, chyba tutaj wrzyna mi się trochę, muszę ją bardziej odgiąć. Myślę, że pasowałaby idealnie. Aż czuję, że po prostu makijaż już mi się topi. Nie jest to dobry dzień na nagrywanie, <laughs> zdecydowanie. Aż, z, aż zarymowałam. Kolejna rzecz to jest łańcuszek na ciało. To jest taki łańcuszek, który możemy sobie nosić na dekolcie. Na zdjęciu wyglądał super. Wow. Tutaj może być problem, słuchajcie, bo ja nie wiem, jak to założyć, ale zaraz to rozpracuję. Zobaczcie, pięknie się mieni. To złoto wygląda naprawdę tak bardzo szlachetnie, a nie tandetnie. Powinnam być bardziej opalona chyba. Fajnie to by wyglądało z opalenizną. Ja założę inną bluzkę, dlatego że y, tu w połączeniu z tą sukienką to będzie po prostu wyglądało makabrycznie. No to jest coś naprawdę fajnego i można sobie tutaj tak w ogóle w różny sposób te łańcuszki ustawić, rozłożyć. Ten łańcuszek to była taka rzecz, której ja się trochę bałam, ale jest fajny, no łatwo się zakłada. Myślałam, że będzie z tym problem. To mi by się podobał y, założony do czegoś po prostu bez, bez ramionczek. Muszę poprzymierzać do różnych rzeczy. Bardzo ciekawa rzecz, także będę kombinować. Kolejna rzecz i tutaj mamy kolczyki. Oni mają bardzo duży wybór kolczyków y, i są to takie kolczyki różnego rodzaju. Y, Duże, takie bardzo ozdobne, ale są też takie delikatne. Ja wybrałam sobie właśnie takie klasyczne, delikatne. Są ciężkie, wydają się być takiej naprawdę dobrej jakości. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają w moich uszach.
One również są pozłacane czternastokaratowym złotem. Kosztują niecałe osiemnaście funtów i są jeszcze dostępne w kolorze białego złota.
No zobaczcie, ponadczasowa klasyka. Takie kolczyki zawsze będą modne i są prześliczne. Bardzo mi się podobają. Są dość ciężkie, czuć ten ciężar, ale właśnie takie fajne uczucie. <laughs> Czuć, że coś w tych uszach jest. Kolejne pudełeczko. Ja bawię się świetnie nagrywając ten filmik, naprawdę.
Sama tutaj jestem ciekawa, jak będę wyglądała z tą biżuterią, bo ja już wcześniej sobie zajrzałam do tych pudełeczek, nie będę ukrywać, nie wytrzymałam, ale jeszcze niczego nie mierzyłam. Kolejna rzecz to są znowu kolczyki. To już jest ostatnia para kolczyków, więcej kolczyków nie zamawiałam. To są kolczyki z motywem liści i tutaj niektóre z liści są wysadzane takimi malutkimi diamencikami. Wygląda to naprawdę prześlicznie.
I tutaj mamy taką samą cenę i one również są pozłacane czternastokaratowym złotem. No i dostępne również w kolorze białego złota.
Te kolczyki są totalnie w moim stylu. Ja właśnie lubię takie roślinne motywy. No nie łapię mi tutaj ostrości, ale nagrałam te przybliżenia, tak że będziecie widziały dokładnie, a teraz tutaj tylko tak, żeby pokazać, jak na mnie wyglądają. Naprawdę super. Zostały tylko trzy pudełeczka, aż mi smutno. Ja takich rzeczy mogłabym pokazywać Wam ze dwadzieścia. Kolejna rzecz to naszyjnik i tutaj też wybrałam sobie taką ponadczasową klasykę. Jest to taki bardzo prosty naszyjnik. Zobaczcie sobie z bliska, jak on się prezentuje. Przepiękny i będzie pasował do wielu stylizacji ze względu na to, że jest właśnie taki prosty. Um, od razu pomyślałam sobie, że będzie świetnie wyglądał z koszulą w kolorze khaki. Prześliczny, fajnie się układa i wygląda na taki naprawdę, naprawdę drogi. Zobaczcie, jak sobie tutaj zdejmę te ramionczka, świetnie to wygląda. Naprawdę bardzo mi się podoba, na bank go będę Wam pokazywać, będę go nosić. Jest totalnie w moim stylu. Niestety przedostatnie pudełko. Tutaj mamy kolejny naszyjnik. No on mnie naprawdę zauroczył. Kiedy go zobaczyłam na stronie, to była jedna z takich rzeczy, które zobaczyłam i od razu wrzuciłam do koszyka i mówię, to na pewno biorę. Uwielbiam takie naszyjniki z delikatnymi wisiorkami. Ten jeden motylek jest taki maleńki, słodziutki, a drugi jest wysadzany też takimi jakimiś diamencikami. I ten naszyjnik prezentuje się tak, to już jest maksymalna długość. On jest taki króciutki. Troszkę się boję, że nie będziecie tego wszystkiego dokładnie widzieli, bo to jest takie malutkie. No piękny, prześliczny, na pewno będę go nosić. To jest właśnie taki fajny wisiorek do noszenia na co dzień. Najchętniej już bym go sobie zostawiła. Tak sobie tutaj go oglądam i jest po prostu prześliczny. To jest mój faworyt. Mój faworyt tego haulu zdecydowanie. Już ostatnie pudełko, straszna szkoda. I tutaj też mamy naszyjnik. To jest naszyjnik z czterolistną koniczynką. Podobno czterolistne koniczynki przynoszą szczęście, mi się trochę szczęścia przyda w końcu w życiu, <laughs> także może będę nosić. Nie mogłam go założyć, ale w końcu się udało. Też jest bardzo ładny, też jest śliczny, no. W pierwszej chwili ta koniczynka wydawała mi się troszkę taka zbyt duża, troszkę zbyt masywna. Ja jestem fanką takiej delikatnej biżuterii, ale zobaczcie, kiedy się ją tutaj rozłoży, to wygląda to naprawdę prześlicznie. Najkrótsza jego długość jest taka, a najdłuższa taka. Właśnie tak sobie teraz myślę, że to chyba powinno być odwrotnie. A, już wiem. Koniczynkę możemy nosić tak, natomiast kiedy tutaj ją rozłożymy, to ona będzie teraz odwrotnie, więc muszę go zdjąć i przełożyć na drugą stronę, żebyście zobaczyli dokładnie, jak to wygląda. Dobra, niestety nie ma opcji, że uda mi się Zapiąć go <laughs> lewą ręką. Pokażę Wam ten naszyjnik, po prostu trzymając sobie tutaj rękę. Bardzo ładny jest, prześliczny, bardzo też taki delikatny. Super, także słuchajcie, no ja z dzisiejszego filmiku jestem niesamowicie zadowolona. Świetnie bawiłam się nagrywając go i praktycznie wszystkie rzeczy bardzo mi się podobają. Ym, może zacznę w końcu nosić więcej biżuterii, bo ja naprawdę biżuterię noszę bardzo, bardzo rzadko. Bardzo rzadko. Ostatnio nosiłam kolczyki przez dłuższy czas, ale tak poza tym to praktycznie nic nie noszę. No i kochani, na dzisiaj to już wszystko. Ja mam do Was jeszcze jedno ważne pytanie. Czy ten filmik w ogóle Wam się podobał i czy taką tematyką jesteście zainteresowani? Czy chcecie właśnie, żeby tutaj pojawiały się jakieś takie filmiki inne niż zwykle, czyli nie tylko mierzymy głównie rzeczy z lumpeksu, ale właśnie jakieś takie biżuteria, dodatki, gadżety. No nie wiem, dajcie znać, co o tym sądzicie. A ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie. No i mam nadzieję, że to oko szybko mi dojdzie do jakiegoś takiego normalnego wyglądu i że widzimy się na kanale już niedługo. Buziaki, pa!